Dzień dobry Państwu. Chciałem dzisiaj Państwa zaprosić na przegląd, lustrację poletek klasy S firmy Syngenta. Wiosna ruszyła 21, ale niestety przywitała nas w kolejnych dniach bardzo silnymi przymrozkami. Temperatura powietrza spadła do minus 9 stopni i jesteśmy, proszę Państwa, na kolekcji odmian rzepaku i muszę Państwu powiedzieć, że krytyczną dla roślin rzepaku, szczególnie jeśli chodzi o przemarzanie pąków, jest temperatura 8 stopni. Chcę powiedzieć, że plantacja całej kolekcji rzepaku była już chroniona zabiegiem wiosennym preparatem TOPREX plus KARATE ZEON, ponieważ 20 mieliśmy odnotowane nalot chowaczy brukwiaczki. I proszę Państwa, jest to już piąty dzień po zabiegu. Zabieg został wykonany w początkowej fazie formowania łodyg, w fazie BBCH 33. Rzepak w rozwoju wiosennym po regeneracji rozety liści, po odbudowaniu liści przemarzniętych, rozpoczyna fazę formowania łodyg. Faza formowania łodyg w rzepaku ozimym trwa średnio 23 dni, ale już w drugim tygodniu tego okresu formowania łodyg zaczyna się faza pąkowania. Jesteśmy przed odmianą rzepaku Alibaba, w której w dniu 25 marca, czyli po ruszeniu wegetacji i odbudowaniu rozety liści, rozpoczęło się po 5 marca okres wzrostu i formowania łodyg. Mamy dwie rośliny rzepaku. Jedna mniejsza ma w tej chwili wysokość ukształtowanej łodygi ponad 10 cm, czyli jest w fazie 33. Natomiast obok roślina zdecydowanie wyższa ma w tej chwili wysokość uformowanej łodygi 30, a zatem już jest w fazie 39. Słuchajcie, pojawiła się nam pszczoła i proszę bardzo, pomimo że jest w tej chwili 12 stopni, już przybyła na swój pożytek. Piękny okaz zdrowiutkiej pszczoły. Przechodzimy, proszę Państwa, do naszej rośliny.
Proszę zauważyć, że już ta roślina, która ma wykształcony, odsłonięty pąk szczytowy, czyli w fazie 51, za chwilę będzie odsłaniała kolejne pąki górne, ale na razie widzimy, że one są schowane. Proszę Państwa, ważną cechą dla rozwoju rzepaku jest rozwój rozgałęzień pierwszego rzędu, które widzimy, że w kątach odciętych liści zaczynają się nam rozwijać. Szczególnie bardzo mocno rozwinięte są te pąki dolne, które już wyraźnie zaczynają swój wzrost i rozwój. Jesteśmy w tej chwili przed odmianą Alibaba. Odmiana, która rzeczywiście w rejonie występowania kiły kapustnej jest bardzo cenioną odmianą wśród producentów. Bardzo wyrównana plantacja. Na pasie kontrolnym, na obrzeżach plantacji widzimy rośliny z objawami występowania najgroźniejszej choroby w rzepaku, suchej zgnilizny kapustnej. Koncentryczne beżowe plamy na liściach z czarnymi piknidami wewnątrz. Kolejną chorobą, którą widzimy na obrzeżach liści, jest szara pleśń, która również w sytuacji przemrożeń, szczególnie po fali przymrozków, będzie miała duże znaczenie. Ten saprofit, proszę Państwa, niszczy przede wszystkim tkanki, które uległy przemrożeniu. Jest to choroba, która w tej chwili może zagrażać roślinom. Kolejna odmiana, bardzo ceniona odmiana Florida. Jest to odmiana, która wyróżnia się bardzo szybkim tempem wzrostu i budową łodyg, także na glebach słabszych, gdzie jest problem z dostarczaniem wody. To szybkie tempo wzrostu jest ważną cechą. Widzimy, że odmiana jest w fazie już 39, a ma rozwinięty jeden pąk górny, więc w fazie 51. Odmiana zdrowa, wyraźnie widać, że bardzo szybko przyspiesza wzrost wiosenny. Kolejna odmiana, odmiana Iowa. Jest to nowość w firmie Syngenta. Również odmiana o szybszym tempie wzrostu. Rośliny w tej chwili weszły w fazę już 25 cm wzrostu uformowanej łodygi, a zatem są w fazie 39. No i na końcu mamy odmianę liniową, odmianę Ilona, która jest wzorcem toporowskim, jeśli chodzi o grupę odmian populacyjnych. Widzimy, że odmiana o niższym tempie wzrostu w tej chwili jest w fazie 33, ale rośliny po zabiegu topreksem również zdrowe.
Tak więc na dzień dzisiejszy oceniam, że zabieg wykonany Toprexem w okresie początku formowania łodyg był zabiegiem oczywiście bardzo ważnym dla zahamowania najgroźniejszych chorób rzepaku, czyli suchej zgnilizny, szarej pleśni, czerni krzyżowych. Następnym zabiegiem, którym planujemy, jest zabieg, który wykonamy w okresie początku opadania płatków preparatem fungicydem Amistart Gold w dawce 1 litra. Jesteśmy na kolekcji odmian jęczmienia Hyvido w lokalizacji Bajdyty. Kontynuując lustrację plantacji kolekcji odmian jęczmienia, chciałem zwrócić uwagę na aktualny stan rozwoju. Jeżeli popatrzymy na rośliny, one są bardzo silnie rozkrzewione. Plantacja została kolekcją odmian założona 20 września, zatem w terminie optymalnym dla siewu jęczmienia Hyvido. Widzimy tutaj odmianę Galileo, która wykształciła od 8 do 11 rozgałęzień bocznych, pseudoźbeł. Dalej nowa odmiana Barracuda, która wyraźnie wyróżnia się swoim wigorem i wzrostem w tym okresie końca krzewienia, początku strzelania w źdźbło. Bardzo zdrowa odmiana. Te osmolenia szczytów liści są efektem ostatnich przymrozków, które wystąpiły na tym regionie. Kolejna odmiana, do której przechodzimy, to jest odmiana również nowa, odmiana Torero. Bardzo charakterystyczny pokrój liści, blaszki liściowe nieco mniejsze, wystorcowane, pionowe, ale widać, że zdrowotność tej odmiany jest również bardzo wysoka. Odmiana Łutan. Widzimy, że też bardzo ładnie ta odmiana została rozkrzewiona. Pobierzemy kilka roślin do analiz określenia faz rozwoju i też określenia stopnia zdrowotności. Tu dla przykładu widzimy na blaszkach liściowych charakterystyczne nekrozy, nekrotyczne plamy koloru brązowego, plamistości siatkowej, która głównie dominuje w uprawie jęczmień ozimych. Widzimy też na liściach szczytowych już pierwsze naloty muchówek, które się po plantacji już powiedzmy zaczynały poruszać. Przejdźmy do analizy pobranych roślin jęczmienia ozimego.
Widzimy tutaj odmianę Barakuda, która ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, nawet 13 rozgałęzień pseudoźbeł, które zostały wytworzone. To jeśli chodzi o wspomniane choroby, no głównie tutaj dotyczy to wspomnianej plamistości siatkowej, te charakterystyczne plamy na powierzchni liścia. Obok szarawy, wierzchowaty nalot na powierzchni liści. To są objawy występowania mączniaka prawdziwego. U podstawy rośliny widzimy podstawy pseudoźbeł, smugi brązowe chorób podsuszkowych, fuzaryjnej zgorzeli podstawy źdźbła. Pobieramy do analiz oceny faz rozwojowych źdźbło główne z rośliny i widzimy tutaj na pochwie liściowej wyraźne objawy ściemnienia, zbrunatnienia nerwów na pochwie liściowej. Są to objawy i pęknięta pochwa liściowa chorób podsuszkowych. Przecinamy źdźbło wzdłuż i okazuje się, że rośliny w tej chwili są w fazie końca krzewienia, początku strzelania w źdźbło. Widzimy, głębokość siewu jest około 3 cm, a rozwijający się kłos jeszcze jest centymetr pod ziemią, nad kolankiem, które od podstawy źdźbła odjeżdża, to międzywęźle się wydłuża. Kończy się okres krzewienia, faza 29, rozpoczyna się faza początku strzelania w źdźbło. Obok roślina, która była płycej posiana, już zawiązki kłosa wraz z kolankiem pierwszym są ponad ziemią. Widać wyraźnie zazielenione kolanka i rozwijający się kłos, który mówi o dużej aktywności hormonów wzrostu, szczególnie z grupy giberelin, więc zaczyna się powoli otwierać to okno zabiegowe. Pamiętajmy jednak, że okres początku strzelania w źdźbło, faza 30, trwa około 2 tygodni, a nawet w sytuacji niższych temperatur w okresie końca marca, początku kwietnia może po prostu ta faza się jeszcze wydłużyć. Zalecamy tutaj jeden zabieg podstawowy z preparatem Modus Start w dawce 0,5 do 0,6 litra lub 0,5 litra plus 1 litr CCC. W tym momencie, kiedy warunki do zabiegu będą korzystne, czyli po tej fali silnych przymrozków rozpoczyna się okno zabiegowe do wykonania zabiegu podstawowej regulacji jęczmienia. Stoimy na kolekcji przed odmianą Arkadia. Jest to odmiana testowa, ponieważ jest to odmiana, która charakteryzuje się dużą wrażliwością na choroby, zarówno choroby liści, jak i choroby podstawy źdźbła. I widzimy w tej chwili rośliny, które kończą fazę krzewienia. Jesteśmy w okresie równonocy, a zatem powoli pseudoźdźbła wykształcone w roślinach pszenicy zaczynają się prostować i zaczyna się okres początku strzelania w źdźbło. Popatrzmy na rozwój tych naszych odmian. Pszenica Arkadia została zasiana w terminie optymalnym 16 września, ale obok na tej odmianie dokonaliśmy jeszcze siewu opóźnionego, który został wysiany 30 września. Zaraz zanalizujemy, ile pseudoźdźbeł wykształciły rośliny, które zostały zasiane pod koniec września, 30. I mamy jeszcze pas pszenicy Arkadia, która została zasiana 15 października. Widzimy, że ta krzewistość produkcyjna jest w tej chwili niska. Maksymalnie rośliny wykształciły 3 pseudoźdźbła. Przechodzimy dalej do kolekcji. Pszenica odmiany Galeris, która została wysiana w terminie wczesnym 16 września. Wyjątkowa pszenica, która charakteryzuje się wysoką zdrowotnością. Widzimy na wykształconych liściach już w okresie końca krzewienia mamy wysoką zdrowotność, brak objawów porażenia mączniakiem prawdziwym, porażenie liści starszych, jeśli chodzi o septoriozę paskowaną liści, jest w stopniu średnim, więc pszenica wyjątkowa, jeśli chodzi o pokrój i tempo wzrostu wiosennego w okresie końca krzewienia. Odmiana Orofino, bardzo dynamicznie rosnąca odmiana o długich blaszkach liściowych, również charakteryzująca się wysoką zdrowotnością liści i mniejszym porażeniem podstawy źdźbła. Kolejna odmiana, którą zasieliśmy na kolekcji, to odmiany wysiane już w siewie późnym 15 października. Jedną z tych odmian późno zasianych jest odmiana Orofino, ale pomimo tego późniejszego zasiewu również bardzo dobrze się rozkrzewiła. Charakteryzuje się ją też wysoka zdrowotność. I na końcu Jeszcze mamy dwie odmiany zasiane 10 już listopada, w bardzo późnym siewie, ale jak widzimy przed zimą jeszcze bardzo dobrze się rozkrzewił. Odmiana Yukon bardzo ładnie się rozkrzewiła pomimo tego bardzo późnego siewu i charakteryzuje ją również wysoka zdrowotność. I na koniec nowość, odmiana Dubaj, również zasiana w bardzo późnym terminie siewu, z podobnym rytmem wzrostu wykształciła do tej pory w fazie już końca krzewienia około 3 do 4 pseudoźdźbeł. Przejdźmy jeszcze, pobierzemy kilka roślin i przejdziemy do analizy szczegółowej faz rozwoju. Na tym etapie, jeżeli pogoda się utrzyma, plantacja po okresie tych chłodów na początku kwietnia będzie wykonywany już zabieg regulacyjny. Wykonamy teraz ocenę stanu rozwoju odmian pszenic. Skupimy uwagę na odmianie Arkadia, która, jak powiedziałem, została wysiana w trzech terminach. Po lewej w terminie optymalnym, wczesnym, po prawym w terminie opóźnionym i na trzecim pasie w terminie bardzo późnym. Porównajmy krzewistość w tych wysiewach. Jak widzimy, pszeniczka wysiana w terminie wczesnym rozwinęła 8 pseudoźbeł, a zatem jest w fazie BBCH 28. Kolejna pszeniczka Arkadia wysiana w terminie 30 wrzesień uzyskała krzewistość produkcyjną raz, 2, 4, 5, 25. No i pszeniczka wysiana w terminie późnym rozkrzewiła się tylko uzyskując fazę jednego pseudoźdźbła bocznego i źdźbła głównego, czyli jest w BBCH 22, a obok pszeniczka w BBCH 23. Proszę zwrócić uwagę, że jak już powiedziałem, jesteśmy w okresie równonocy, a zatem jak stwierdziliśmy, pseudoźdźbła zaczynają się pionować i zaczyna się okres początku strzelania źdźbło. Początek strzelania w źdźbło oznacza to, że od podstawy źdźbła dolne międzywęźle odjechało już z kłosem na taką wysokość, że kłos od pierwszego kolanka odjechał o 1 cm. Tu widzimy, że jedynie w każdym przypadku siewu wczesnego, opóźnionego i bardzo późnego No, mamy początkową fazę strzelania w źdźbło, dopiero kolanko odrywa się od podstawy źdźbła, a zatem widzimy, że przy siewie bardzo płytkim widzimy bardzo soczystą zieleń kolanka i rozwijającego się kłosa, widzimy aktywność hormonów wzrostu z grupy giberelin. Natomiast przy siewie przegłębionym mamy tutaj przejaśnienie żółte kolanka i rozwijający się kłos, również w przypadku siewu późnego. Kłos jest u podstawy źdźbła, również ze względu na brak światła, bo jeszcze kłos i kolanko znajduje się pod ziemią. Mamy żółtą barwę, a zatem jest jeszcze za wcześnie, żeby wykonać zabieg podstawowy regulacji wzrostu i rozwoju roślin preparatem Modus w dawce 0,4 litra na hektar. Poczekajmy, aż międzywęźla dolne wyciągną się na tyle, że kłosy wyjdą nad powierzchnię gleby, zazielenią się kolanka i rozwijający się kłos, co będzie oznaczało, że roślina jest aktywna, hormony są aktywne i można wykonać zabieg regulatorem wzrostu, jak już wspominałem, Modus w dawce 0,4 litra na hektar. W tej fazie, wykonując zabiegi podstawowe, oferujemy szczególnie Modus Start, którego dawkę możemy obniżyć do 0,3 litra na hektar. Dziękuję bardzo i czekamy na dalszy etap rozwoju roślin, na bieżące zalecenia w ich ochronie. Dziękuję Państwu za dzisiejszą lustrację z lokalizacji Bajdyty.